Gdy myślimy o programach telewizyjnych, które zdobyły serca widzów, niezwykle łatwo zauważyć wpływ, jaki mają na życie uczestników. Przykładem może być Małgorzata Foremniak, aktorka, która zdobyła drugie miejsce w popularnym show tanecznym, stając się bliska kryształowej kuli. Udział w programie nie tylko zwiększył jej rozpoznawalność, ale przyniósł również korzyści finansowe oraz nowe znajomości, które niektóre z nich owocowały w ciekawe relacje. Jedną z najbardziej rozpoznawalnych znajomości, na które zwróciły uwagę media, była ta z Rafałem Maserakiem, utalentowanym tancerzem. Ich duet wzbudzał wiele emocji, a spekulacje dotyczące ich osobistego życia znajdowały się na czołówkach tabloidu. Mówiono o dłuższym romansie, który, jak się zdaje, jest już jedynie wspomnieniem. Dziś w branży mówi się, że to właśnie ich przeszły związek mógł być powodem odmowy Małgorzaty dotyczącej ponownego wystąpienia w tanecznym show. Zaintrygowani kontekstem tej sytuacji, dziennikarze Pudelka skontaktowali się z osobą z produkcji programu, aby dowiedzieć się więcej na temat decyzji aktorki. Okazało się, że Małgorzata była wielokrotnie zapraszana do powrotu na parkiet, jednak nigdy nie pojawiła się w programie. Co więcej, oczekiwania Polsatu na jej udział w najbliższej edycji mogą się nie spełnić z powodu obecności Rafała Maseraka w jury. Informator ujawnia, że Foremniak nie chce wracać do przeszłości i pojawiać się w sytuacjach, które mogą ponownie wzbudzić zainteresowanie ich dawnym związkiem. W rezultacie aktorka preferuje unikać medialnego rozgłosu, w który wkrótce mogłaby być wciągnięta. Od pewnego czasu Małgorzata Foremniak unika skandali, rzadko pojawia się na czerwonych dywanach i nie udziela wywiadów, co czyni jej obecność w mediach jeszcze bardziej sporadyczną. Z niecierpliwością czekamy na to, którzy z byłych uczestników zdecydują się na powrót w nadchodzącej edycji programu, planowanej na dwudziestego ósmego września w Polsacie. Aktorka wykazywała zaangażowanie w treningi i w przeszłości, w rozmowach po programie podkreślała, jak wielkim wyzwaniem jest taniec. W wywiadzie dla Twojego Imperium stwierdziła z humorem: czy ja miałabym reprezentować rozbrajającą rumbę i chachę w porywach z walcem? To było dziesięć lat temu. Teraz z pewnością potrzebowałabym butli tlenowej, żeby dotrwać do końca jive'a, żartowała Foremniak. Przyznając, że z wiekiem taniec staje się coraz trudniejszy, podkreśliła, że musiałaby porządnie przemyśleć ewentualny powrót do programu. Jak widać, decyzje dotyczące powrotu do życia telewizyjnego są często bardziej skomplikowane niż się wydaje, zwłaszcza gdy związane są z emocjami i przeszłością. Z pewnością wiele osób bacznie śledzi dalszy rozwój wydarzeń, czekając na to, co przyniesie przyszłość dla Małgorzaty Foremniak.